Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Wszyscy znamy zasadę: nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Ale my wiemy, jak działa stwierdzenie, w którym używa się słowa nie. Czyli to jest skupienie na braku. Nasz mózg nie odczytuje słowa nie. Więc spróbujmy to stwierdzenie zmienić na takie, które będzie odzwierciedlało, czego tak właściwie chcemy. Czyń drugiemu to, co sam chciałbyś otrzymać. I zobaczcie, tutaj pojawia się pewna zasada życiowa. Rób dla innych to, co sam chciałbyś od nich otrzymać. Czyli jeśli chcesz otrzymać uśmiech, to uśmiechaj się do innych ludzi. Jeśli chcesz otrzymać od ludzi uznanie, no to uznawaj innych. Jeśli chcesz otrzymać pochwałę, to chwal innych. Jeśli chcesz poczuć się ważnym, no to rób to w stosunku do innych ludzi, a na pewno to do ciebie wróci. Jeśli tę zasadę zaczniemy stosować w życiu na co dzień i będziemy ludzi obdarzać tym wszystkim, co my chcemy otrzymać, to na pewno to do nas przyjdzie. A jeśli my siejemy złość, siejemy smutek, siejemy zawiść, siejemy wszystkie negatywne emocje, to nie dziwmy się później, że to samo otrzymujemy od innych. Ważna jest jeszcze jedna rzecz w tym, kiedy się dzielimy czymś dobrym, żeby nie oczekiwać nic w zamian. Ja po prostu daję to innym, a magia zaczyna się dziać w momencie, kiedy niczego nie oczekuję w zamian, a to wszystko później do mnie i tak wraca. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.